Tym twórcą jest Józef Ignacy Łukasiewicz, polski farmaceuta i przedsiębiorca, który opracował proces destylacji oleju skalnego i skonstruował pierwszą lampę naftową. Wicewojewodę podkarpackiego Jolantę posła na
Na ręce przewodniczącego Rady Gminy w Padwi Narodowej Janusza Bika i gratulując również panu wójtowi Robertowi tego przedsięwzięcia. Dziękując wszystkim tym, którzy włączyli się bardzo aktywnie w promowanie osoby tak znamienitej, wnoszącej tak ogromny wkład dla Polski. Myślę, że dumni byliśmy, że ubiegły rok był rokiem Ignacego Łukasiewicza dzięki uchwale Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Chciałabym, gratulując tego przedsięwzięcia, wiedząc, że będzie ono niezwykle ważne dla całego środowiska, ale i dla ziemi mieleckiej i dla Podkarpacia, chciałam przekazać taki okolicznościowy medal sejmowy, rocznicowy Konstytucji 3 maja. Będzie to miejsce szczególne. Miejsce szczególne, gdzie będą go odwiedzały młodzież, ale i wszystkie ważne osoby. Mam nadzieję, panie przewodniczący, że w tym miejscu państwo dołożycie, tak jak zwykle, staranności i takiego ducha, aby to było miejsce niezwykle ważne, miejsce spotkań, miejsce tworzenia nowoczesnego przemysłu, ale i nowoczesnych wszystkich idei. Serdecznie gratuluję i myślę, że wszyscy jesteśmy zaszczyceni, biorąc udział w tej uroczystości. Jeszcze raz serdeczne gratulacje dla samorządu gminy Padew Narodowa za te wszystkie ważne przedsięwzięcia. Jest to miejsce bliskie kościoła, bliskie sanktuarium, a zatem będzie ono promieniowało na całe województwo. Gratuluję.
No i co? Kiedy? Już? Jemy. Sobie tego dotknę.
Centrum Ignacego Łukasiewicza to budynek dawnej wikarówki, tzw. Dom Sióstr Zakonnych.
Pino Pellegrini, przemysłodawca włoski. Te słowa pokazują dzisiaj, kim dla mnie, kim dla ciebie powinien być Ignacy Łukasiewicz. To centrum, które otworzyliśmy przed chwilą, to centrum jest poświęcone Łukasiewiczowi, ale to centrum jest potrzebne po to, żebyśmy poznali Łukasiewicza innego. Ja rok temu, 8 marca, zadałem wam i sobie pytanie, kim dla ciebie jest Ignacy Łukasiewicz? Jesteśmy w szkole, mógłbym dzisiaj wszystkich z tego odpytać, ale nie o to chodzi. Ignacy Łukasiewicz, znamy go jako wynalazcę lampy naftowej, znamy go jako odkrywcę ropy naftowej, ale czy poznaliśmy go jako człowieka, człowieka dobrego, człowieka, który nie przeszedł obok drugiego człowieka obojętnie? Czy poznaliśmy Łukasiewicza inaczej? Czy ten Łukasiewicz dla mnie, czy dla ciebie jest inną osobą, tą, którą znamy na co dzień? I to Centrum Łukasiewicza, a bardziej centrum promocji tej gminy, tej naszej kochanej gminy, jest po to, żeby ten czy ta osoba, która wstąpi do tego centrum, postarała się poznać Łukasiewicza inaczej. Bo on jest dla nas inspiracją, bo on dla was, kochana młodzieży, jest dla was patronem, ale też pokazuje, jak wchodzić w życie, jak postępować w życiu.
Gminny Ośrodek Kultury wziął udział właśnie w projekcie Rozgrzewamy Polskie Serca organizowanym przez Fundację PGNiG. Projekt składał się z dwóch części. Część pierwsza była w Zadusznikach. Nastąpiło tam pan Radomir Dawidziak i popiersie Ignacego Łukasiewicza z brązu, które znalazło się obok tablicy Gdzie znajdował się wcześniej dom Ignacego Łukasiewicza. Później nastąpiła konferencja naukowa. Natomiast druga część projektu obejmuje właśnie dzisiejsze wydarzenia. Jest to otwarcie Centrum imienia Ignacego Łukasiewicza. Na początku właśnie przed centrum miało miejsce otwarcie tablicy upamiętniającej właśnie Ignacego Łukasiewicza. Była ona zamontowana na szkole i została zawieszona w 1928 roku. Duplikat tej tablicy wykonał również pan Radomir Dawidziak i ta tablica została właśnie umiejscowiona obok Centrum Ignacego Łukasiewicza.
Samo wnętrze Centrum Ignacego Łukasiewicza będzie również służyło Gminnemu Ośrodkowi Kultury. Jakie są dalsze projekty przewidziane dla tej inicjatywy?
Owszem, centrum będzie służyło Gminnemu Ośrodkowi Kultury, tak samo bibliotece czy Urzędowi Gminy. Myślę, że będą organizowane tam różnego rodzaju spotkania z autorami, czy właśnie spotkania na pewno.
A jeśli chodzi o samo urządzenie wnętrza, bo rozumiem, że choć piękne, to jest wciąż jeszcze niedokończone i tutaj pomysłów na jego urządzenie jest wciąż wiele.
Tak, jest to jeszcze dokładnie nieurządzone, ale mamy mnóstwo pomysłów. Brakuje tam jeszcze wiele elementów, które będziemy jeszcze dokładać. Na pewno brakuje lamp naftowych oraz różnych elementów dotyczących Ignacego Łukasiewicza. Postaramy się znaleźć. W internecie będziemy szukać różnych przedmiotów, które będą nawiązywać do Ignacego Łukasiewicza oraz przedmiotów z tej epoki, w które będzie można wyposażyć to centrum. Tylko oczywiście na wszystko potrzeba czasu, bo wiadomo, że nie są to przedmioty codziennego użytku, tylko jednak żeby je znaleźć, musimy poświęcić trochę czasu.
Łukasiewiczowie przez jakiś czas mieszkali w tymże Zachwiejowie, tam się urodziła ich pierwsza córka, najstarsza, Marianna. To jest rok 1813. Potem znikają na kilka lat gdzieś w okolice Rzeszowa, tam rodzi się dwójka kolejnych dzieci.
Aleksander i Emilia. I nagle około 1817 roku z powrotem pojawiają się w tej okolicy i Józef Łukasiewicz bierze w dzierżawę majątek folwark w Gawłuszowicach. Tam rodzą się kolejni dwaj synowie, Jakub Józef, żeby go ochrzcić, przyjeżdża spod Rzeszowa, aż daleka droga, jak na ówczesne czasy, ówczesny tamtejszy proboszcz. Widocznie tam mieszkając przez kilka lat zaprzyjaźnili się, potem rodzi się kolejny syn, Wigiliusz Franciszek.
Powinien wejść, a może nie. Bartek, wróć tam.
Myślę, że dla naszych uczniów będzie to miejsce, gdzie nie tylko będą mogli poznać przeszłość, historię związane z Ignacym Łukasiewiczem, z jego życiem, z jego działalnością, ale też związane z naszą miejscowością, z naszą gminą, z jej przeszłością i z tym, co kiedyś chcielibyśmy, żeby tutaj się działo.
Czy to oznacza, że młodzież będzie chętnie tam uczęszczała?
Ja myślę, że tak, że jest to miejsce szczególnie atrakcyjne, nie tylko ze względu na różne zbiory, które tam się znajdują, ale też przez multimedialne możliwości tego muzeum. Będzie to dla nich atrakcyjna forma, przez którą będą mogli poznawać rzeczywistość teraźniejszą gminy i przeszłość, życie Ignacego Łukasiewicza.
Znajdujemy się w placówce szkolnej, która nosi imienia Ignacego Łukasiewicza. Jak tutaj ta osoba jest kultywowana, mówiona, przedstawiana?
No, myślę, że dla nas Ignacy Łukasiewicz to jest postać do naśladowania, nie tylko jako wynalazca, ale też jako społecznik, jako osoba, która działała też na polu dobroczynności. Także myślę, że nasi uczniowie mogą wiele tutaj z tej postaci czerpać. My tutaj corocznie obchody związane z Ignacym Łukasiewiczem rozpoczynamy w marcu. Jest to miesiąc patrona naszej szkoły. Jest wiele konkursów i wiedzowych, i takich plastycznych, choćby te lampy, które tutaj możemy zobaczyć w dniu dzisiejszym, ale też corocznie od chyba 2018 roku wybieramy się w taki pieszy rajd do Zadusznik. Też jest on związany właśnie z poznawaniem postaci Łukasiewicza, ale też integrujemy się z mieszkańcami Zadusznik i poznajemy To, co jeszcze tam można o Łukasiewiczu, że tak powiem, znaleźć, czy czego się dowiedzieć.
Jest to kontynuacja uroczystości, które zostały zapoczątkowane w ubiegłym roku, czyli wiemy, że mieliśmy tutaj 200. rocznicę 200. rocznicę urodzin Ignacego Łukasiewicza. Dlatego otwarcie i dzisiejszy dzień tego centrum jest poświęcone promocji naszej gminy, a także historii lokalnej i pamięci właśnie tego wybitnego twórcy Polaka, naszego rodaka.
Myślę, że też to jest wartość dodana naszej gminy. To nie jest, jako samorząd nie jest postrzegany jako tylko i wyłącznie kładzenie asfaltów, kanalizacji czy wodociągów, ale to jest rzecz coś innego. To jest centrum promocji naszej gminy, to jest pokazanie Łukasiewicza z innej strony. Ten Łukasiewicz tutaj był, tu się urodził, on żył wśród tej społeczności i my dzisiaj pokazujemy, jak należy dzisiaj żyć, jak należy kroczyć przez to życie nasze, oprócz tego, że budujemy i oczywiście wzbogacamy naszą gminę też całą infrastrukturę, ale też z drugiej strony coś dajemy mieszkańcom, coś innego.
Dzisiejsza uroczystość to jest taka przypieczętowanie obchodów w minionym roku łukasiewiczowskich. Co możecie powiedzieć o tych obchodach? Czy one były wystarczająco? Wszyscy się dowiedzieli, kim był Ignacy Łukasiewicz, skąd się urodził, gdzie jest jego miejsce?
Oczywiście staraliśmy się tą informację tutaj szerzyć. Oczywiście będziemy jak najbardziej tutaj żyć tym Ignacym Łukasiewiczem. Jest patronem naszej szkoły już od bardzo dawna. Z naszej gminy się wywodzi i jest tutaj naszym lokalnym patriotą i wynalazcą.
Przede wszystkim te obchody były tak skonstruowane, żebyśmy zainteresowali wszystkich naszych mieszkańców tutaj do tego, żeby się zainteresowali Łukasiewiczem, ale też i z zewnątrz ludzi, którzy oczywiście chcieli nam tutaj w sposób konkretny pomóc, nie? Jak mówił mój poprzednik, świętej pamięci Jan Mycek, słowo mówione ulatuje, słowo pisane zostaje. I z tego powodu wydaliśmy publikację o Łukasiewiczu i w ten sposób zachęcamy mieszkańców, ale też i innych, wszystkich, którzy oczywiście chcą tutaj się zagłębić w życie Ignacego Łukasiewicza, do poznania Łukasiewicza innego, nie tylko wynalazcy, nie tylko propagatora lampy naftowej czy ropy naftowej, ale jako człowieka dobrego, uczciwego i przede wszystkim takiego, który nie przechodził obojętnie obok drugiego człowieka.